Ale jest taki dzisiaj jest ze mną Ognisty Dragon!
Siemanko!
Jest z nami Hyperek!
Siemanko.
No i dzisiaj tak, e, standardowo Fortnite'cik, e, Brawl Starsiki będą się pojawiać. E, w ogóle ja mam nowy mikrofon, no pytacie się skąd mam. E, to był mikrofon, który dawno już miałem, ale e, mówiłem przez słuchawki, a teraz to odcinki będą epickie, obiecuję wam. Odcinki będą się z Fortnite'a pojawiać, z Brawl Starsa, z Pixel Guna nawet. I tak, i ja mam, mam dla was dwie dobre wiadomości. Pierwsza to jest, że Ognisty Dragon jest u mnie, jest u mnie w klubie w Brawl Stars. Pierwsza, a drugi, a druga wiadomość taka wesoła to jest, że e, wiecie co?
Rzucam. Jesteśmy w klubie.
Że odcinki z Brawl Starsa będą się pojawiały aż ogarnę i one będą co dwa dni, a odcinki z Fortnite'a co dzień. Czyli codziennie.
U, ja bronię!
No to ja pójdę po...
No jest, nie! Gościu ma sobie pompę i mi się zabrał. Nie?
Ej, a proszę nie przeklinać na tym odcinku, dobra?
Nie. No, no a wyjście.
Możecie nie przeklinać?
Dobra.
Daj, co to jest? To ten nowy granat? O kurde.
Chłopaki, muszę kończyć, to elo.
Halo.
No to Hyperek nas żegna. Serdeczny przyjacielu, nie odleć nam. Serdeczny przyjacielu, nie odleć gdzieś nam.
Tutaj typu jest!
Serdeczny, serdeczny przyjacielu, nie odlecisz od nas.
Nie, bo to jest ten.
Dobra, jaki chcesz komentarz do serduszkowania, Gabryś?
Mm. Hyperek odszedł.
Hyperek odszedł i, i e, Ognisty Dragon, czyli Gabryś wybiera komentarz, na który mam przypiąć serduszko. Ale ja na twoim przypnę serduszko. <laughs> Dobra. Widzowie, teraz takie wiecie, luźne gierki, takie wiecie, czajmy Fortnite'a, nie?
Mm, tylko wiem, że ten.
No. A wiecie, że mogą być... Wiecie, że możecie live pojawić z Brawl Starsa? A to nie jest potwierdzone. Może być live z Brawl Starsa. Mogę zrobić, mogę nie zrobić. Ale to tylko zależy od łapek w górę. I uwaga! Specjal będzie z Brawl Starsa, bo już dobiliśmy dwadzieścia subsk- subskrypcji. Więc będzie specjal. I tak, mój nick to Wojtek z Wilk. Ja wam tu napiszę mój nick. Woj... X Wojtek Z. I widzicie. A w ogóle widzicie tutaj mój nick. Więc możecie mnie dodać do znajomych. Zagramy sobie tam jakieś rundki. Może nawet będziecie na odcinkach. Bo szczęściarz Pan Ognisty Dragon. Wiecie, jak dostał się do moich znajomych? Po prostu...
Ja nawet nie pamiętam, bo to było bardzo dawno temu.
Tak, my się poznaliśmy w... My się poznaliśmy w... My się poznaliśmy w szóstym sezonie. Wtedy ty mnie zaprosiłeś do znajomych, bo ja miałem dwy...
Nie, nie, my wtedy graliśmy razem na naparzance i tak się poznaliśmy, że na naparzance razem graliśmy.
Nie, jak to było? Tak.
I się wtedy poznaliśmy.
Tak. I to było w szóstym sezonie. Teraz jest sezon dziewiąty. W szóstym sezonie zaczęliśmy... Wtedy ja go dodałem do znajomych, on to potwierdził. I aż...
No. I zaczęliśmy sobie grać.
No, i tak graliśmy, graliśmy, aż się do siebie przyzwyczailiśmy. I teraz sezon dziewiąty to jest dzień, w którym jakby będzie rocznica nasza jakby poznania. Ja pamiętam, kiedy to było. I to będzie...
Yy, ja za bardzo daty nie pamiętam, ja pamiętam, że jakiś rok temu.
To było w roku dwa tysiące osiemnastym. I miałem siedem lat. Ty? Potem...
Ja miałem wtedy dziewięć, ja wtedy dziewięć.
Nie. Ano. To były na tobie pranki. <laughs> Robiłem na was pranki. Trzymałem was prankami aż do tego momentu. I w tym momencie się wam przyznaję, że nie mam osiemnastu lat, dwudziestu ośmiu lat, tylko mam osiem. Ja się przyznaję do tego. Słyszysz po głosie, widzisz po odcinkach.
Ale, ale przecież każdy może mieć mikrofon, jaki ma. Ja mam na przykład mikrofony różne. I one mi się bardzo podobają. Moim największym osiągnięciem to było mieć właśnie mikrofon, do którym do was teraz mówię. Jakby mówię do... do mm, mówię to te, mówię to do Gabrysia i do was. Bo jakby, jakbyście nie wiedzieli, to my przez ten rok się potuczyliśmy grać. W ósmym sezonie. Nas to bolało, jak Tilted było rozwalone. Siema.
No cześć.
Siema.
Ja... A nie masz takiego skina jak ja, nie masz sanum, ani nie masz tego, ani nie masz, ani nie masz tego, ani nie masz tego.
Wkurzamy? Znaczy nie, czekaj, ja sobie to spocone wezmę.
A to masz.
To nie. To nie. Czekaj, bo ja chyba od tego droga nie chcę, tego nie.
A smutny puzon. Przywitaj się z widzami, gościu!
Siemanko.
No i dzisiaj, a z Mikołajem się poznałem tak, że nie wiem, chyba my się zapro...
Ale to poznaj się.
<laughs> My się z Mikołajem poznaliśmy tak, że po prostu nie wiem, jak to było. Nie, my się chyba gdzieś spotkaliśmy.
Ognisty chyba mnie zaprosił do Znaj, potem ja się z tobą ee, coś tam bla bla bla, bla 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 i bla bla bla.
Nie, my się poznaliśmy na parach. Ja uzupełniłem oddział, ty też. I my się poznaliśmy na parach. Później się do...
A później Wojtek do... Później Wojtek dołączył do mnie, Alanek dołączył do Wojtka i e, no, ja z Alankiem się...
Tak się poznali, tak się poznaliśmy.
No.
Proste.
No, a, ale my się razem zaprosi...
Tak się poznaliśmy.
My się razem poznaliśmy na parach.
No tak, tak. Ej, dajcie tego, please, please, tego.
No tak. A nie, my się chyba poznaliśmy ten.
Ej, poczekajcie, bo ja chcę jeszcze zagrać sobie jedną, albo nieważne.
Nieważne, gram trójki po prostu. Bo...
Ja chciałem sobie zagrać dwa dwa, ale okej.
E, no to ja mogę kogoś zaprosić.
No to zaproś kogoś.
Nie.
Albo wiem!
Tak.
Ja, ja z ognistym na ciebie, Mikołaj, dobra?
Mm.
No ale ja, ja na lachach jestem, więc kurde.
Dawajcie, ale, ale i tak my was, i tak my ciebie nie zabijemy.
No przestań te ta... Przestań tańczyć, bo ja nic nie słyszę.
Daj smutny puzon. To wtedy ci się skończy.
<laughs> Dobra, let's go. Let's go. Uh, it's good. Endgame. Ej, kto oglądał Endgame'a?
Ja.
Ja, ja nie byłem w kinach na Endgame'a, tylko na telewizorze obejrzałem.
O, już zarąbista lotnia. Kuźwa.
Nie!
Na, na, dla...
Wycofaj te słowa! Wycofaj te słowo! Wycofaj te słowo! Nie można klnąć. To jest wbrew zasad. Pamiętajcie, jak jesteście młodzi, to nie przeklinajcie.
Ale co?
On tutaj jest panem, który ma dziewięć lat, no. Powaga.
On jest naćpany.
Nie, czy ty masz osiem?
No ty jesteś na... No,
Gościu, ja mam osiem, a ty masz dziewięć, dobra. Język mi się pląta.
no ja mam e, rocznikowe dziesięć. Boże, to jest sweet emotka.
A ja mam...
Chciałbym ją mieć.
Ja, ro... ja rocznikowe to mam jedenaście.
Zara, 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 zara.
Ja mam
Ile masz fałdolców, Mikołaj, powiedz?
pięćdziesiąt.
A ja mam
Ty. A ty ile masz ognisk?
sto pięćdziesiąt.
No kurczę! Bo ja bym chciał od kogoś gifta.
Jakie sto pięćdziesiąt? Co powiedziałeś wcześniej? Niestety nie kłam.
Powiedziałem, że mam o sto więcej od ciebie. sto pięćdziesiąt.
Kto chce mieć luzackie kroki? Ja niedługo mam. <laughs> Wiesz co? Ja mam taki plan.
Okej.
Na ile to mi wystarczy? Kurde, to, to tylko do Demisia. To do tego. Do... Dobra, nieważne, nie kupię stopni. Żeby nie było później. A tak to bym sobie dokupił stopnia. <laughs> Ale dobra, ja nie kupuję stopni, pamiętajcie. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. Mikołaj, jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
Eee, smutny pozon. <laughs>
Dobra, komentarz smutny pozon to Mikołaj wam wybiera.
Albo nie, czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie. Światło księżyca. Jednak światło księżyca.
Dobra, światło księżyca to Mikołaj wybiera komentarz i ja wam przypinam serduszko.
Tak.
Aha!
Znaczy, znaczy ty, ale ty live czy ten? Czy odcinek?
Odcinek, gościu!
A. Kuźwa, pół godziny tu sobie starczymy i co?
Dobra, wiecie co? Chyba już musimy skończyć ten odcinek, ja z nimi nie wytrzymam. Dobra, elo, ja was żegnam, papa.
Dzięki.
Dobra, pożegnajcie się.
No, albo nie w sumie.
Pożegnajcie się, puzony.
Pa, pa!
Pa!
Zrobię wam nara.
A ty co, ognisty, nie pożegnałeś się?
Tak.
Pa!